W 1903 roku przed wyborami do niemieckiego parlamentu wybuchają krwawe zamieszki zwane rewoltą wielkopolską. Jan Nepomucen wówczas leczy rannych, pomaga wszystkim ludziom w to zaangażowanym i źle się to kończy, gdyż w tym czasie w jego domu następują rewizje, zostaje znaleziona księga chorych i niestety Niemcy dostają do rąk nazwiska osób zaangażowanych w walkę. Po konfiskacie księgi chorych niestety zaangażowani Polacy zostali aresztowani. Wówczas Jan Nepomucen zakłada Komitet Niesienia Pomocy Aresztowanym. W tym czasie Jan Nepomucen kandydował na posła w okręgu tarnogórsko-lublinieckim. Został jednak aresztowany na 3 miesiące i po wyjściu z więzienia ze składek miejscowej ludności dostał w prezencie obraz, na nim był krzyż z cierniową koroną oraz napisem, ta cierniowa korona była haftowana, z napisem na pamiątkę 3-miesięcznej pruskiej niewoli. Dziadkowi grożą cały czas rewizje, kary pieniężne, aresztowania. Nawet w 1914 roku wyjechał na Pomorze do Wałcza i szczęśliwie uniknął aresztowania, jak się Niemcy znaleźli w jego mieszkaniu. Cały czas zresztą mieszka w mieszkaniu, który jest do dnia dzisiejszego w Siemianowicach Śląskich na ulicy dzisiejszej Jana Pawła II. Tam na pierwszym piętrze zajmowali 10-pokojowe mieszkanie.